Ano level 17, ciepły majowy wieczór. Siedzi z ziomeczkami przy piwku. Cukiereczek, level 20, dobry kumpel, znacie się od małego, ma cukrzycę. Gruby, level 18, kolega cukiereczka. Seba, chuj wie który level. Dres, przypierdala się do was i siedzi. Trochę nudy. W końcu postanawiacie poczekać, aż bardziej się ściemni i pójść do pobliskiego lasu. To taki stary las, w którym podobno straszy. Chcecie tam iść i poryć sobie banie czymś creepy. Wybija 24. Wokoło już ciemno. Zabieracie ze sobą sporą gałąź i ją podpalacie. Robi wam za pochodnie. Ruszacie w stronę lasu. Po 9 minutach 11 sekundach jesteście na miejscu. Przed wami stara i zniszczona droga, na którą pada blask księżyca. Drzewa pochylone nad nią przypominają kształtem dłonie. Delikatny szum liści potęguje mroczną scenerię. Gruby wpada na pomysł. Włączę jakąś straszną muzyczkę, żebyśmy się bardziej bali. Odpala nutkę z archiwum X. Cukiereczek mówi, żeby wyłączył to gówno, bo to w ogóle straszne nie jest. Wyciąga swój telefon i włącza. Siostrygodlewskie.mp3. Aż włos zjeżył wam się na głowie. Teraz to kurwa przesadziłeś! Wyłącz to, bo to jest zbyt straszne! Nagle wtrąca się Seba. Dobra, jebać te muzyczki, chodźcie! Jako że się go boicie, bo to jebany rycerz Ortalionu, słuchacie go. Od tej pory stał się przywódcą. Idziecie 21,37 metrów w las. Po prawej stronie dostrzegacie wąską, leśną dróżkę, która wydaje się być jeszcze straszniejsza. Gruby widocznie zaczynał ostro srać po majtkach. Ej chłopaki, może zawrócimy już, bo się jeszcze zgubimy i będzie przypeks. Co ty gruby, pizda jesteś? Właśnie, nie pierdol, chodź! Zaczynacie zagłębiać się w las wąską dróżką. E tam, lipa z tym nawiedzonym lasem. To plota, nic tu się nie dzieje strasznego. Wtem z krzaków zaczął dobiegać odgłos zgrzytania zębów. Seba aż podskoczył. Gruby zaczął krzyczeć. Cukiereczek zadrżał. Jako jedyny zachowałeś zimną krew. Sprawdzę to. Gruby do ciebie. Anon, pojebało cię? To pewnie jakiś jebany zombie. Spierdalajmy stąd. Co ty, żeś się bajek naoglądał? To pewnie jakaś sarenka albo wiewiórka. Idziesz w stronę krzaków. Odchylasz krzaki, dostrzegasz małą sarenkę, która stoi tyłem się trzęsie. O, jaka słodziutka! Chodźcie chłopaki zobaczyć waszego zombiaka. Kumple podchodzą, wtem sarenka odwraca głowę o 360 stopni w waszą stronę. Słychać dźwięki łamanego kręgosłupa. O kurwa! Jebana nie ma oczów! Jej pysk ocieka krwią! Przed nią dostrzegacie ludzkie zwłoki. Gruby się zesrał! Cukiereczek rzucił w nią pochodnią. Szmata zaczęła się palić. W ogóle nie czuje bólu. Stanęła na dwie racice i wyprostowana. Demonicznym głosem plując krwią wykrztusiła: Korona Kielce, kurwa widelce!
Korona Kielce, kurwa widelce!
Seba miał dres i na nim miał herb korony. Sarna podeszła do niego i złapała go za szmaty. Podniosła do góry i pierdolnęła o ziemię. W tym czasie ty, gruby i cukiereczek, zaczynacie spierdalać. Za sobą słyszycie tylko szatańskie rzężenie, błaganie o litość Sebi i dźwięk rozrywanej tętnicy. Po kilku sekundach widzicie blask płomieni, który nieustannie się do was zbliża. To nas, spierdalamy! W ten cukiereczek upada. Wstawaj, musimy uciekać! Nie mogę, cukier mi spadł! To go podnieś i dzida! Muszę zjeść coś słodkiego i to szybko! Gruby kurwa, na bank coś masz, dawaj szybko, bo zginiemy! Ten biegnącej sarny był coraz głośniejszy. Gruby nie wytrzymał presji, zaczął spierdalać. Cukiereczek spojrzał na ciebie. Anon, to nie ma sensu, zostaw mnie tu i ratuj się!
Wpadasz na pomysł, ściągasz spodnie i majty. Wpierdalasz mu fiuta do buzi. Cukiereczek się dławi, coś tam bełkocze. Si, krążą plotki, że mój chuj jest słodki. W oczach ziomka widać napływającą falę gniewu za to, co mu zrobiłeś. Wstaje i zaczyna cię gonić. Biegniecie. Po chwili zatrzymujecie się, a cukiereczek wypierdala ci bułę na ryj. Kurwa cukiereczek, gdyby nie to, to teraz leżałbyś tam martwy w kałuży krwi. Powinieneś mi dziękować. W sumie racja, dzięki Anon. Dobra, nieważne, co robimy? Trzeba znaleźć jakąś drogę powrotną. A co z grubym? Zostawił nas, jebać lamusa. Racja. Razem z przyjacielem idziecie dalej. Po kilku minutach marszu dostrzegacie na ziemi opakowanie po smalcu. Gruby musiał tu być niedawno. Nagle cukiereczek zaczyna krzyczeć. Anon, chodź tu! To krew! Idziesz do niego, dostrzegacie krwawe ślady racic. Idziecie za nimi. Po 21,37 metrach zauważacie na drzewie ciało grubego. O ja pierdolę! Wtem rozlega się to samo zgrzytanie zębów co wcześniej. To ona! Ze pnia wyłania się ta sama sarna. Tym razem bardziej zakrwawiona. Na szyi miała trofeum z dresów Seby, a na pysku wysmarowana była tłuszczem grubego. Doskakuje do was, opluwając was krwią i sapiąc mówi: Jakie ostatnie życzenie śmiertelnicy? Mogłabyś nas nie zabijać i zaprowadzić do domu? No spoko. O zajebiście. Sarna schodzi na cztery raciczki i każe wam wskakiwać na plecy. Sorki za krew na grzbiecie. Weźcie sobie podłóżcie jakieś liście pod tyłki, żebym wam spodnie nie pobrudziła. Nie, spoko sarna, ty spodnie i tak do prania. A to luz. Wskakujecie na nią. Po 997 sekundach jesteście pod domem. Zeskakujecie. Cukiereczek nieśmiało się wtrąca. <clears throat> Bo sarna, wiesz, to było ostatnie życzenie Anona, a ja jeszcze bym miał jedno. No co tam? Weź nam skocz na stację po hot doga. No spoko, daj hajs. Cukiereczek daje jej 10 zł. Weź dwa małe z kabanosem i keczupem, tylko resztę mi przynieś. Ok, zaraz wracam. Siadacie sobie pod domem i czekacie. I czekacie, i czekacie. Po 2 godzinach orientujecie się, że już nie wróci. Ojebała was na hajs. O ty kurwo! Piszecie na murach domu. Sarna to chuj! Sarna sika na siedząco. Dyszka w plecy. Brak profitu.